Siema, natrafiłem na taki filmik, Milicja. Filmik, którym chciałem się Wam podzielić, ponieważ myślę, że tytuł gry Hotline Miami jest nieadekwatny, powinien powstać tytuł Hotline Belgrad. A dlaczego? Jaki w ogóle chory vibe miała ta y, milicja z tamtego czasu Jugosławii, zobaczycie sobie w filmiku.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, Sierżant Bagieta z tej strony. Ja na samym początku zapraszam do wsparcia mojego kanału na Patronite. Link będziecie mieli oczywiście w opisie filmu, tam też będziecie mieli napisane, z czym wiążą się konkretne progi wsparcia mojego kanału. Zaczynamy film. Od razu na wstępie zaznaczam, że ja tutaj nie gloryfikuję żadnego ustroju politycznego, żadnego sposobu sprawowania rządów czy ucisku obywateli, natomiast chciałem Wam pokazać w ogóle, jaki vibe, jaki chłód bije od tych policjantów czy, czy milicjantów na filmie Milicja, który do, do którego link będziecie mieli w opisie, ale przedstawię go Wam w tym filmie. Film pochodzi z dziewięćdziesiątego drugiego roku z Jugosławii i pokazuje w dużym skrócie działania tamtejszej milicji, która była tak na dobrą sprawę sformowana dosyć, dosyć dorywczo, tak na prędce, ale zobaczcie sami, jaki tam jest klimat, jaki tam jest taki ciężki, lepki nastrój, no coś niesamowitego, Zobacz, zobaczcie sami.
Ten taki brudny klimat gdzieś wczesnych lat dziewięćdziesiątych w Belgradzie, w państwie targanym konfliktem zbrojnym, gdzie jacyś ludzie próbują przywrócić porządek prawny, walczyć z jakąś tam przestępczością, podejrzewam. Więc tak jak mówię, sam ten już taki, taka lepkość, ten, ten taki brud, tak naprawdę zacieranie tych czarno-białych granic. Do tego też co mnie uderza, te takie stare jednostki broni, jakieś Thompsony tutaj w ogóle ci policjanci mają w latach dziewięćdziesiątych i to jest podbite tą taką synth-popową nutą. No, <laughs> jeżeli ktoś nie zrobi kiedyś gry Hotline Belgrad, to będę bardzo, za, będę bardzo zawiedziony. No, spina mi się to wszystko stylistycznie niesamowicie. Bardzo mi się ten film podoba. I nie mówię tutaj abstrahując od jakichś politycznych, tak jak mówię, jakichś politycznych zawiłości, dajcie sobie z tym spokój, bo absolutnie nie o tym jest ten film, ale chciałem wam pokazać samą stylistykę tego filmu, to jak ktoś genialnie to wszystko połączył. Ten brud, mm, okres historyczny, tą synthpopową muzykę, no mistrzostwo świata. Dajcie znać, co wy myślicie o tym filmie, dajcie znać, co wy myślicie o takiej stylistyce i dajcie znać, co wy przede wszystkim myślicie o pomyśle na grę Hotline Belgrad, bo według <laughs> mnie byłaby genialna. Wpleść tam jakieś jednostki broni z okresu, jakieś właśnie Thompsony, stare strzelby gładkolufowe i tak dalej. Tyle, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja zapraszam na mojego Discorda, gdzie możecie porozmawiać ze zweryfikowanymi funkcjonariuszami policji, Straży Pożarnej, Straży Granicznej i tak dalej. Zapraszam na mojego Instagrama, gdzie wrzucam różne ciekawe foty ze służby. Trzymajcie się i hej.